Turianin. Ja nie mogę tutaj zostać. Muszę się stąd wyrwać.
Spoko. Dobra, tam są wrogowie. Nie idziemy tam jeszcze. Tu coś było ciekawego chyba. Ła! Nie atakujcie nas. Czy myśmy wam coś zrobili? Ty, spadaj, ty latający. Dobra. No, rusz się, kobito. O, tam coś jest. Ło! Nie, weź wszystkie. Ła! Kurde. Wlazłam w ten ogień, to chyba przez to. Yy, okej. Zaraz. Tam było... Czy było coś na dole w ogóle do zebrania? Mm, okej, nie widzę tu nic. Tam jest ta kolejka. Ło! Kolejne gety. Czy coś w tym stylu. Dobra, ruszajmy na górę. Ła, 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 stoi spokojnie, spokojnie. Możecie przyjść tu? No. Hmm. Ło, tu jesteście. Okej, pozbyliśmy się tego. Nie. Okej. No. Wreszcie. Poległ był. Okej. Ale jestem w kiepskim stanie zdrowotnym. Ło! Stary, aleś pojechał. Ło, kto do nas strzela? Pokaż się! Ło, to ty jesteś. Nie, niedobrze, niedobrze. O, źle wycelowałam chyba. Zresztą, co to za różnica, te rzuty i tak nie działają. Kurde, co to jest? Wzmocnienie tarczy. O, to może się przydać. No czemu ty strzelasz w barierkę? Wow! Okej. Wow. Ostro. Ło, kur... No fajnie. Wszyscy zginęli. Ha, jak ja to lubię.
O. Czy on zginął? Chyba tak. Dobra, mógł, moglibyście wstać. Ja was bardzo proszę. Czy tutaj mam coś takiego jak ożywienie? Jedność. O, może to. O, udało się. Super. Mm. Ło! Znowu ktoś do nas strzela. Dobra, nie jest to nic dobrego. Uuu, ale was tu dużo. Okej. Dobra, musimy się gdzieś schować. Dobra. Okej, powaliliśmy go. Idzie tu następny. E, ten se tarczę strzelił. Dobra. Mm. Okej. Atak, ruch. Zawsze myślałam, że to jest obrona jakaś. A to jest utrzymać pozycję. Ale bez sens. Jakby się nie mogli chować za osłonami i w ogóle. Dobra, no to atak niech będzie. Mm. Ja zestrzelę jeszcze barierę jakąś. Dobra, jesteśmy trochę za daleko. Ło, stary, aleś poleciał. Dobra, wyrzuciło cię. <laughs> Aha, to jesteś ty. Ciebie tutaj odkształcimy. Czy co to, to jest? To jest odkształcenie? Tak. No chowaj się. Co ty robisz? Dobra. Okej. Dobra, ty już nie żyjesz. Zaraz, kto tu do nas strzela jeszcze? Bo mam wrażenie, jakby strzelali z wszystkich stron. Ło! Bariera. Nie, stąd chyba nie odstrzelę go. Ło, to było ostre. E, dobra, musimy się stąd ruszyć.
Ło! Zablokowałam się. Co tu jest? Okej. Dobra, jesteśmy bliżej. Mm, to mu zrobimy. Kuku mu zrobimy. Kuku zadziałało? Chyba tak. Dobra, niech ktoś im rzuci jakiś rzut. Co to jest podniesienie? Dobra. Kajdan. A. Gościa podniosło i... Dobra, to co jest? Aha. Rzut. <laughs> Okej. Został tu ktoś jeszcze w ogóle? Chyba wyczyściliśmy wszystko. Super. To jest super. Dobra. Tu mamy podróż kolejką. Czyli tam, gdzie mieliśmy dotrzeć. Hmm. Dobra, i tutaj chyba na razie skończę. Ta misja jest troszeczkę dłuższa. Um, a jest już w sumie dość późno i chciałabym jeszcze coś innego zrobić. E, więc y, na razie tutaj zakończę. E, mam nadzieję, że Wam się podoba. Jestem może trochę rozkojarzona, ale mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Zacznę bardziej uważać na zdrowie mojej pani komandor. Mm. No i jak chcecie zobaczyć, co się dalej stanie, to zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. No. I do zobaczenia. Cześć.